Rozmowa dnia Radia Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś posłanka Koalicji Obywatelskiej Anna Sobolak. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witamy po świątecznej przerwie. Wprawdzie ostatnie dni miały upłynąć w rodzinnej atmosferze i wyciszeniu i mam nadzieję, że takie właśnie w domach naszych słuchaczy te święta i te dni były. Natomiast wy, politycy, nie odpuszczacie. Jak ktoś wczoraj na przykład wieczorem po kilku dniach przerwy włączył telewizję i posłuchał komentarzy rozmaitych publicystów i właśnie polityków, to mógł się, <laughs> myślę, zdziwić, ponieważ nadal trwa między innymi zamieszanie wokół mediów publicznych, konkretnie Telewizji Polskiej i Polskiej Agencji Prasowej. Kto, pani posłanko, dzisiaj jest legalnym prezesem Telewizji Polskiej i Polskiej Agencji Prasowej?
To wszystko się zadzieje w tej chwili. Dopiero K R S będzie wpisywał do rejestru te osoby, także poczekajmy chwilę, dajmy sobie chwilę czasu, żeby sprecyzować te dane. Z całą pewnością
A dziś, gdy rozmawiamy?
Ja ma, do, takie są doniesienia, że właśnie w, w ciągu dzisiejszego dnia będzie, będą te zmiany następowały najdalej jutro. No mamy teraz ten okres międzyświąteczny i ja również mam taką nadzieję, że państwa, słuchaczy, czas podczas właśnie Świąt Bożego Narodzenia upłynął w spokojnej, miłej atmosferze, ponieważ już chociażby nie było podjudzania przez Telewizję Polską, przez paski Telewizji Polskiej właśnie do debaty przy stole wigilijnym, do kłótni, do waśni. Także mam nadzieję, że to był dobry czas również dla państwa.
No bo co warto dodać, już któryś dzień z rzędu nie ma telewizji T V P Info dostępnej, w związku z tym trudno mówić o paskach.
Info.
Natomiast sytuacja nawet nie jest zabawna. Pozwolę sobie na komentarz, chociaż rzadko to robię w tym studiu, raczej żenująca, bo oto mamy taki stan rzeczy, że w jednym budynku Telewizji Polskiej mamy nowego prezesa Telewizji Polskiej, w drugim budynku mamy starego prezesa Telewizji Polskiej, w Polskiej Agencji Prasowej mamy prezesa, <laughs> który był jeszcze, który do tej pory zasiadał na tym stanowisku, nowy został na chwilę wpuszczony do budynku i musiał ten budynek opuścić.
Mhm.
Jak pani sądzi, już abstrahując od K R S u, jak długo ta batalia, ta przepychanka, ten prawny chaos jeszcze będzie trwać? I jaki to w ogóle daje obraz naszym słuchaczom, obywatelom, wyborcom?
To jest dobre pytanie, panie redaktorze, ponieważ ten obraz dla słuchaczy na pewno Koalicji Obywatelskiej jest bardzo słuszny, ponieważ wyborcy podczas całej kampanii wyborczej i, i również podczas pierwszych dni, dni po wygranych wyborach Pytali nas po prostu o to, kiedy rozliczymy przede wszystkim ustępujący rząd, kiedy zostanie zrobiony porządek z telewizją niepubliczną, ale telewizją partyjną, telewizją propagandową. Przecież umówmy się, przez e, ostatnie osiem lat Telewizja Polska, zarówno T V P Info jak T V P, była tubą propagandową e, ustępującego rządu, czyli Prawa i Sprawiedliwości, i wykorzystywali to, a nawet nadwykorzystywali to narzędzie do tego, aby e, sprawować władzę. I interpretacja politycznej rzeczywistości była po prostu przez pryzmat ich ideologii pokazywana e, i publikowana, w związku z czym e, ostre cięcie jest słuszne. Uchwałą dnia, z dnia dziewiętnastego grudnia zostały, został rząd zobligowany do tego, aby zostały podjęte wszelkie działania zmierzające do tego, żeby przywrócić ład konstytucyjny i przywrócić niezależność mediom.
To prawda. Mówił o tym prezydent Wrocławia Bogdan Zdrojewski, ale uchwała to uchwała.
Oczywiście chaos się dzieje.
Natomiast wielu publicystów, mecenasów, prawników, wiele analiz poświęconych temu, co się dzieje obecnie i, i, i te, te wszystkie dokumenty, które powstawały, te wszystkie opinie powstawały jeszcze wiele miesięcy temu przed wyborami, przed tą całą zmianą.
Mhm.
No i one w zasadzie jasno wskazują, że trudno jest w sposób legalny w stu procentach doprowadzić do zmian. Więc jak pani mówi o tym cięciu, to ma pani takie przekonanie, że to jest jakiś stan wyższej konieczności, żeby nawet jeśli trzeba, to delikatnie musimy nagiąć prawo?
Mhm.
Czy w pani zdaniem, w pani ocenie, pani interpretacji to wszystko jest absolutnie lege artis?
Panie redaktorze, nie jestem prawnikiem i nie jestem tutaj też od oceny tego, czy wszystko jest zgodne z prawem, czy nie. Z całą pewnością e, media publiczne należą do Skarbu Państwa, czyli akcjonariuszem jest tutaj Skarb Państwa e, i walne zgromadzenie, które, e, które było, czyli minister, e, minister mm, Sienkiewicz podjął takie, a nie inne decyzje, które są słuszne w moim odczuciu. No, taka była wola większości parlamentarnej, do tego doszło i to musimy uszanować. Jakby wiadomo, że w tej chwili e, ustępujący rząd, Prawo i Sprawiedliwość będą mówić wszystko i robić wszystko, że jest to nielegalne, że jest to niezgodne z konstytucją. W ogóle śmiesznie to brzmi, kiedy słyszymy na ustach e, Prawa i Sprawiedliwości nie tylko na okoliczność tej sytuacji, ale podczas każdego posiedzenia Sejmu, kiedy krzyczą demokracja, konstytucja i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę jest e, śmieszne. Ponadto e, ostatnio słuchałam, włączyłam telewizję Republikę, o czym panu redaktorowi mówiłam w, tak w przerwie, i słuchałam wywiadu posłanki Lichockiej, która co drugie słowo używała e, słowa uzurpatorzy, pułkownik Sienkiewicz, stan wojenny i w ogóle. No nie dajmy się zwariować. Na pewno jest to słuszny kierunek i uważam, ja zresztą e, mm, czytając projekt tej uchwały, który był dosyć taki łagodny. Obawiałam się, że jest to tylko uchwała dla uchwały, że ciekawa jestem, co na tej podstawie my z tym faktem zrobimy. Więc następnego dnia okazało się, że minister Sienkiewicz naprawdę wykazał się dużą determinacją i to mnie akurat cieszy bardzo, co zostało zrobione.
Dobrze, to kończąc wątek mediów publicznych, bo myślę, że to jest chyba najważniejsze, a to jednak wielu osobom umyka. Czy w ogóle po tym wszystkim da się pani zdaniem odbudować zaufanie do mediów publicznych, wizerunek mediów publicznych przy tych emocjach, które mamy w Polsce i tak wielkim podziale? Da się to zrobić, czy nie?
Wydaje, wydaje mi się, że da się to zrobić. Przede wszystkim co my teraz robimy, to jest, ja bym to nazwała tak, konfiskata majątku złodzieja. To nie jest bezprawie, czyli to jest przywró- przywrócenie sprawiedliwości. A no oczywiście ustępujący, yy, ustępujący rząd, ponieważ tak jak już wspomniałam wcześniej, zawłaszczył sobie media publiczne yy, na własny użytek.
To kto był tym złodziejem?
Była to telewizja tylko i wyłącznie media propagandowe i yy, służące interesowi partii. Yy, Więc yy, my już więcej nie chcemy słyszeć od obywateli, że nie chce nam się oglądać, nie chce nam się słuchać tych nieszczęsnych pasków, które lecą w telewizji i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje, jestem wręcz przekonana, że uda się odbudować, jeżeli zostanie to szybko i słusznie zrobione, ten wizerunek i, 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 i tak jak pan powiedział, przywrócenie e, zaufania.
Ja się uśmiecham, bo y, zawsze w razie czego, nawet jeśli ludzie już przestaną oglądać y, <laughs> telewizję polską y, i śledzić y, inne doniesienia mediów publicznych, to jest Radio Wrocław, Radio RAM i Radio Wrocław Kultura. My robimy swoje i zapraszam wszystkich niezmiennie do słuchania naszych trzech stacji.
Ja również.
Dobrze, to zmieniamy temat. W jakich barwach rysuje się przyszłoroczny budżet i co z wetem pana prezydenta?
No właśnie, to jest bardzo ciekawa, ciekawy punkt, weto ustawy okołobudżetowej, ponieważ tak jak zapowiadaliśmy podczas całej kampanii wyborczej, że będziemy realizować te sto konkretów w ramach programu Koalicji Obywatelskiej. Proszę zauważyć, że zaczęliśmy od przegłosowania obywatelskiego projektu uchwały dotyczącej in vitro, czyli mówimy o in vitro, o podwyżkach dla nauczycieli trzydzieści procent, o podwyżkach dla strefy administracji publicznej dwadzieścia procent, trzynasta i czternasta emerytura, jak również tak zwane babciowe, czyli to było zdaje się tysiąc pięćset złotych, osiemset plus. Będziemy w kolejnych krokach również realizować kolejne postulaty, z którymi szliśmy na sztandarach do wyborów. Trudno jest w tej chwili jeszcze powiedzieć, co w której kolejności.
A deklaracja pana prezydenta właśnie, o której wspomniałem, a która pojawiła się już na początku świąt?
Deklaracja?
No o wecie.
O wecie, no właśnie, to pokazuje nam jasno i wyraźnie, że pan prezydent Andrzej Duda Mm, należy wrócić się troszeczkę wcześniej, bo przecież to, co się zadziało zaraz po wyborach, czyli utworzenie dwutygodniowego rządu Mateusza Morawieckiego, to była pierwsza obstrukcja, to była gra na czas, to były wyciągane kolejne środki publiczne na wypłaty, na odprawy dla pracowników, czy to ministerstw i tak dalej. Z góry było wiadomo, że ten rząd nie ma szansy na utworzenie, na zdobycie wotum zaufania, więc były to działania pozorowane. Pan Andrzej Duda, prezydent Andrzej Duda też w to pokazywał, że wierzy, jak i cała par-, strona prawicowa. I teraz weto okołobudżetowe pokazuje również, że prezydent Andrzej Duda nie jest prezydentem wszystkich Polaków. Jest, no można powiedzieć, że na usługi Jarosława Kaczyńskiego, czyli bliżej jest mu do ideologii.
No to mocna wypowiedź, pani poseł.
Tak, tak, no jakby pokazuje to jedno, ponieważ tak on nie zawetował tylko, bo to chodzi głównie o e, dofinansowanie mediów publicznych, czyli tych e, sławetnych trzech miliardów złotych, ale również o podwyżki dla nauczycieli, o, pod, o podwyżki dla służb mundurowych, czyli zawetował wszystko.
Ale rozumiem, że sobie z tym poradzicie, tak? Tak jak napisał pan premier Tusk.
Tak jak powiedział premier Donald Tusk. My sobie z tym poradzimy.
A w jaki sposób?
Ja nie chcę wychodzić przed szereg i mówić...
Ale może pani w tym studiu, pani może.
<laughs> Nie, nie chciałabym, z tego względu, że też mam jakąś własną optykę na to. Nie wiem po prostu, jakie będą rozwiązania. Poradzimy sobie z tym z całą pewnością. W tym tygodniu, dzisiaj, jutro i pojutrze spotykają się e, wszystkie komisje stałe. Będziemy opiniować i debatować nad budżetem, czyli ten proces nie zostanie zatrzymany. E, Jeżeli pan, e, sprawdzałam na stronach e, internetowych, nie ma jeszcze tego nowego projektu Andrzeja Dudy, który zadeklarował, że przedstawi swój projekt, więc domniemam, że jeżeli on będzie wykluczał tylko dofinansowanie telewizji publicznej czy mediów publicznych, ja bym poszła na to.
Okej. No to mamy jeszcze jeden wątek, bo mamy jeszcze chwilę czasu. Koalicja dla Wrocławia. Czym w praktyce będzie ten projekt?
No to jest normalny projekt przedwyborczy. To jest tak jak chyba rok temu Donald Tusk.
Ale taki normalny w praktyce w działaniu, to na czym będzie polegać?
No tak, tak. No polegał na tym, że doświadczenie wyborcze pokazało nam, że ugrupowania koalicyjne, czyli zjednoczenie mocy i sił, powodują to, że jesteśmy w stanie wygrać te wybory. Szliśmy do wyborów z Zielonymi, szliśmy do wyborów z Nowoczesną i tak dalej. W każdym razie to pokazało nam, że musimy wspólnie podjąć to działanie przed wyborami samorządowymi. Nie dotyczy to tylko Wrocławia, chociaż jak domniemam, pyta pan o Wrocław, ale Donald Tusk kiedyś powiedział, że wszędzie tam, gdzie będzie to możliwe, musimy wystawiać swoich kandydatów na prezydentów, wójtów i burmistrzów.
No to świetnie, że pani o tym mówi. Zatrzymajmy się tu na chwilę. To kiedy w takim razie pan poseł Michał Jaros ogłosi oficjalnie swój start?
Czy to będzie pan poseł, czy pani inna kandydatka, to o tym będziemy decydować na pewno po nowym roku. <clears throat> Na razie lista koalicjantów jest otwarta. Jak pan na pewno śledzi i widzi, widział, porozumienie zostało podpisane z dwoma ugrupowaniami i czekamy na kolejne ruchy osób, które będą nas wspierać w tym projekcie, aby dla dobra Wrocławia i aglomeracji wrocławskiej wspólnie wygrać te wybory.
A, bo nawet się pani uśmiecha, jak pani o tym y, mówi. A czy pan prezydent Jacek Sutryk też was będzie popierać?
No zobaczymy, czy przystąpi do projektu, choć nie zakładam, ponieważ sam ogłosił już, że będzie startował w nadchodzących wyborach.
No właśnie, i dojdzie do bratobójczej walki?
Dajmy sobie czas, panie redaktorze, to wszystko czas pokaże. Myślę, że na koniec chodzi nam o dobro Wrocławia, o to, żeby Wrocław się świetnie rozwijał i miał dobrego gospodarza. A jeżeli dojdzie do jakichś kolejnych, a na pewno dojdzie kolejnych porozumień pomiędzy innymi ugrupowaniami, to będziemy dbali o to, aby umowy koalicyjne były solidnie zawiązane przed wygranymi wyborami.
No dobrze, a pani gdyby miała zagłosować jako mieszkanka Wrocławia albo mieszkanka aglomeracji wrocławskiej, to już w sumie wtórne, bo to jest kwestia tego, gdzie płacimy podatki oczywiście, to na kogo by pani zagłosowała?
A kogo mamy do wyboru według pana?
No mamy do wyboru tutaj zdjęcie Michała Jarosa, a tutaj jest zdjęcie Jacka Sutryka.
No oczywiście, że na Michała Jarosa.
No i to jest puenta naszej rozmowy. Posłanka Koalicji Obywatelskiej Anna Sobolak była gościem Rozmowy Dnia. Bardzo dziękuję za spotkanie. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia Radia Wrocław. Pięknego dnia życzył Dariusz Wieczorkowski.